Łukasz Krawcewicz, witam z Barcian, miejscowości gminnej powiatu kętrzyńskiego, która w tym roku obchodzi swoje 650-lecie istnienia. Zapraszam na audycję, w której przybliżymy historię, kulturę, walory turystyczne i przyrodnicze tej malowniczej miejscowości.
Dziś znajdujemy się w Barcianach, miejscowości, która w tym roku obchodzi 650-lecie istnienia. Rozmawiamy z wójtem gminy Barciany, panem Łukaszem Wiśniewskim. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
W ostatnich latach obserwujemy dużą aktywizację organizacji pozarządowych. Czy na terenie Barcian działają organizacje pozarządowe, stowarzyszenia, może fundacje?
Tak, oczywiście działają i to mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że działają prężnie i też w swoim zakresie pozyskują środki nie tylko z budżetu gminy w formie dotacji, ale również z innych źródeł zewnętrznych. Jest to Stowarzyszenie Barciańska Inicjatywa Oświatowa, Ochotnicze Straże Pożarne, Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych imienia Ojca Pio, jak również dwa nowe stowarzyszenia. Musimy je traktować działające dość krótko. Jest to Stowarzyszenie Aktywności Lokalnej Sołectwa Aptynty, w skrócie SALSA, oraz Stowarzyszenie Nadzieja z Mountain, które koncentrują się na działaniach we własnych miejscowościach, własnych sołectwach i to jest chyba najważniejsze, że pojawili się, czy udało się zebrać grupę osób, którym zależy na własnych miejscowościach, działają, nie liczą na kokosy, na jakieś pieniądze z tego tytułu, tylko chcą zrobić coś dla dobra wszystkich mieszkańców. I tu są moje wielkie słowa uznania za to, że im się po prostu chce.
W jaki sposób pan jako wójt wspiera organizacje pozarządowe w gminie Barciany?
Wspieramy oczywiście w formie przewidzianej z ustawą, czyli w formie udzielanych dotacji stowarzyszeniom działającym na terenie gminy, jak również już wspomniałem o środkach z pozycyjnego programu wspierania obszarów wiejskich, to również była kwota ponad 100 tysięcy euro na 2 lata, czyli rok 2008-2009, w większości z przeznaczeniem dla stowarzyszeń na realizację konkretnych projektów, więc w ramach tych środków, które są w dyspozycji gminy, te stowarzyszenia również działają. Dodatkowe szkolenia dla osób, to jest bardzo ważne, aby osoby wiedziały, jak się poruszać w tych meandrach prawnych, organizacyjnych, więc w tym zakresie pomocy organizacyjnej również jesteśmy tutaj w stałej współpracy z organizacjami, więc jestem dobrej myśli, że ta współpraca będzie się dalej rozwijała.
Takie zachęcenie od pana jako wójta do tego, by powstawały nowe stowarzyszenia.
Zachęcam wszystkie osoby zainteresowane działaniem na rzecz własnej społeczności. To wystarczy 15 osób, aby założyć stowarzyszenie i to dalej się będzie już kręciło, jeśli nie zabraknie po prostu chęci. A na pewno Nie odmówimy pomocy w miarę naszych możliwości.
Wtedy na pewno nikt w Barcianach nie będzie mógł powiedzieć, że w Barcianach nic się nie dzieje.
Dokładnie, to jest chyba najbardziej znane powszechnie w Polsce zdanie, że nic się nie dzieje albo że dzieje się źle. Jeśli sami nie weźmiemy się do pracy, jeśli sami nie postaramy się o to, aby było lepiej, ciężko oczekiwać, że zrobi się samo.
Na kolejne odcinki audycji poświęconej 650-leciu istnienia Barcian zapraszamy w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie 13:30. Łukasz Krawcewicz, pozdrawiam i do usłyszenia.